Sponsorem głównym klubu jest firma Polagis. Okna, drzwi, bramy, rolety, żaluzje fasadowe. Przed naszą drużyną ostatnie już świąteczne wyzwanie. Quiz, w którym nasi zawodnicy, odpowiadając w parach, musieli odpowiedzieć na 10 zadanych pytań. Jak im poszło i kto okazał się najlepszy? Zobaczcie w materiale filmowym. Jak nazywa się film, który od wielu lat co roku emitowany jest w Polsacie w czasie świąt?
Kevin sam w domu, nie?
Kevin sam w domu i Kevin sam w Nowym Jorku.
Kevin sam w domu.
Kevin sam w domu.
Wiadomo. Odpowiadasz?
No, Kevin sam w domu.
Kevin sam w domu.
Kevin sam w domu.
Tak jest. Drugie.
Albo Szklana pułapka.
Jak nazywał się główny bohater filmu Kevin sam w domu? Podaj imię i nazwisko.
No to mówisz.
Kevin McAllister.
Kevin McAllister.
Tak?
Tak. Kevin. Ja bym powiedział... Nie wiem, wiesz?
Nie, nie.
Kevin Mac coś tam. Tak mi się kojarzy. Czekaj, myślę.
Nie, no nie wiem.
Dobra, no.
Skip.
Kevin McAllister.
McAllister.
A to jak ten z Liverpool?
coś tam. Tak.
Kevin McAllister.
McAllister, no.
Kevin, ale jaki?
Nazwisko.
Wiesz?
Nie wiecie?
Nie wiemy.
Kevin McAllister.
Kevin sam w domu to pierwsza część kultowego filmu. Jak nazywa się druga część?
No mówiliśmy to w Nowym Jorku.
Kevin sam w Nowym Jorku.
Kevin sam w Nowym Jorku.
W Nowym Jorku.
Kevin sam w Nowym Jorku.
Kevin sam w Nowym Jorku?
Kevin sam w Nowym Jorku.
W jakim kraju znajduje się Laponia? Skąd pochodzi święty Mikołaj?
No.
Finlandia.
Finlandia.
Laponia to kraina świętego Mikołaja. Znajduje się w... Gdzie Laponia?
<laughs> Nie wiem. No. A telefon do przyjaciela? Do Grzeszy... Do tego nie
Laponia to jest kraj już świętego Mikołaja.
No, po prostu.
To jest nasza odpowiedź.
Ja nie wiem, to... Odpowiedz.
Z Grenlandii.
A ja bym strzelił w Finlandię.
To w Finlandii się znajduje?
Z Danii.
Który renifer ma czerwony nos?
Rudolf.
Rudolf.
Rudolf. Rudolf.
Rudolf.
Rudolf.
Rudolf.
Która firma często wykorzystuje Mikołaja w swoich działaniach marketingowych?
Masz coś?
Czyli która firma?
Ale odzieżowa? Coca-Cola?
W reklamach telewizji. No to chyba Coca-Cola taka popularna.
Coca-Cola.
Coca-Cola.
Prawie każda.
Coca-Cola.
Coca-Cola albo Milka, no nie wiem. A Coca-Cola, no. Wiesz?
Coca-Cola.
Jak nazywają się bracia Golcowie, bardzo często wykonujący polskie kolendy?
Jeden to jest Łukasz, a drugi?
Drugi.
Piotr?
Strzelamy.
Piotr i Łukasz?
Paweł i Piotr. Ej, ale nie, czy tak... Nie, no.
Łukasz i... No mówisz pierwszy. Piotr, tak.
Nie. Paweł.
Tak.
Łukasz i Paweł.
No Maćku.
Paweł.
A drugi?
Łukasz.
Daj po jednym, no. To ja dam Darka.
Borys.
Nie wiem.
Strzelajcie, bo to już strzały takie padły dzisiaj.
Chyba się wolę nie ośmieszać z tym.
Bracia Pierdolec. <laughs> Nie wiem. Marcin chyba, nie wiem. Marcin, Michał może.
Który aktor wcielił się w główną rolę Grincha, tytułowego bohatera filmu Grinch Świąt nie będzie?
Wiesz?
Znaczy...
To jest... Boże.
Aż tak zmienia nazwiska chyba nie podam, ale...
Nie.
To jest też...
Jim Carrey.
Jim Carrey.
Jim Carrey.
Brawo.
Nie mam pojęcia.
Albo nie, czekaj, nie myślimy. Sylwester Stallone.
No, było blisko chyba.
Blisko, no. Jim Carrey.
Pas, nie?
Dobra.
Następny.
Jim Carrey chyba.
Ile potraw według polskiej tradycji powinno znaleźć się na wigilijnym stole?
No to 12.
12.
12.
No, 12.
12.
12.
W jakim kraju popularne jest jedzenie w KFC w Boże Narodzenie?
Wiesz? Co? No, nie ma wyboru.
To Stany Zjednoczone.
Japonia. Japonia.
No chyba tak. Stany. Ostatecznie, definitywnie.
Nie wiem, strzelaj, ja nie mam bladego
W Kanadzie. Japonia.
Jak fast food to jedno z tych. To dajemy Ameryka.
To Stany Zjednoczone?
W Stanach Zjednoczonych.
Świąteczny quiz wygrywa zatem bezbłędna para Łukasz Winiarczyk i Oliwier Gaś, która...
Ostrzeżenie. Znaleziono wirusa.
No cóż, w Podlesiance zawsze gramy czysto, dlatego jesteśmy winni opublikować wam prawdziwą wersję odpowiedzi Winiara i Gasia. Może nie było już tak kolorowo, ale na pewno było wesoło.
Kevin, nie?
Kevin sam w domu. McTominay?
To z Manchesteru, a to z
Mi też to na myśl właśnie przyszło. Kevin sam w Nowym Jorku było?
No tak. Z Finlandii, nie? Rudolf. Coca-Cola. Marcin. Marcin i Michał.
Nie. Paweł Łukasz.
Jak?
Paweł Łukasz. Byłeś blisko.
Kurczę, ale to była burza mózgów, nie, że to odpowiadałem, nie? To może być trudne pytanie. Nie, sekundkę, to powiem oczywiście.
Mamy czas.
Mamy czas, tak?
No teoretycznie tak. No.
Sekundkę.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
To nie był to właśnie ten, co grał w tym? No. W tym Ghost Riderze, albo czekaj, gdzie on grał jeszcze w tym, kurczę, nie wiem. Ale jest znany, nie?
Znany.
To będzie on, nie?
Nie wiem.
A grał w Ghost Riderze?
Nie mam pojęcia, nie widziałem.
Też nie. Nie wiem.
Ja wiem, sekunda.
Ja pierdzielę, no mam jego mordę tylko. Co? A jak się nazywa? Czekaj, to ci powiem, w czym grał, ty może będziesz wiedział. Czy tak nie kojarzysz tak aktorów? Kurde. To...
Tom Hanks?
Nie, nie, nie.
Nie.
Nie. A jest na T imię?
Nie mogę powiedzieć.
A czemu?
Jakaś lekka podpowiedź.
Co? Ale nie no, czy tylko jest na T?
Nie.
Aha.
Nie jest na T?
Okej.
Ale nazwisko jest na T.
Nie.
Też nie.
Też nie.
No to.
Dobra, nie zgadniecie.
No nie.
Jim Carrey.
O kurde.
Kurde, a no, obiecuję, że chciałem powiedzieć teraz. Bo ostatnio oglądałem Jokera, znaczy no, przeleciało mi i Jokera też grał, ale ja cię kręcę. 12. Kurczę, to może ta Australia jedynie taka, nie.
Nie wiem, też to właśnie na myśl przyszło.
Tak?
Ale nie wiem czemu tak.
No to ja też tak, to może tak damy, nie? To damy Australię.
Japonia.
A, kurczę.
Blisko.
Baza wirusów została zaktualizowana.
Tytuł najlepszych quizmenów trafia zatem nie do Łukasza Winiarczyka i Oliwiera Gasza, a do Łukasza Grzeszczyka i Jacka Jarnota, którzy zgromadzili na swoim koncie największą liczbę punktów. Gratulacje dla zwycięzców, a my mamy nadzieję, że te świąteczne materiały umiliły wam nieco ten wyjątkowy czas. Wesołych świąt!